Cześć, nazywam się Łukasz Kosuniak i dziś opowiem Ci o mniej znanych funkcjach bardzo znanych aplikacji pakietu Office i Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Wybrałem te aplikacje, które moim zdaniem świetnie sprawdzą się w sprzedaży i marketingu B dwa B. Zapraszam.
Pierwsza mało znana funkcja bardzo znanych aplikacji to jest możliwość generowania, tworzenia GIFów w aplikacji PowerPoint. Jak widzicie, mam tutaj pojedynczy slajd z napisem, który się animuje. To wszystko są bardzo znane funkcjonalności. Ja dodatkowo jeszcze zmieniłem proporcję tego slajdu. To możecie zrobić w polu projekt i tutaj macie rozmiar slajdu. Wybieramy zawsze wybierz własny rozmiar i tutaj można dobrać. Ja akurat dobrałem wielkość około dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Mamy pole tekstowe, któremu nadajemy animację. No, dla naszych potrzeb możemy sobie wybrać dowolną animację. To może być pojawianie się, ścieranie, przypływanie i tak dalej. Wybierzmy sobie to przypływanie. I w zasadzie to wszystko, bo teraz wystarczy tylko wyeksportować ten plik jako GIF, wybrać sobie tutaj opcję generuj animowany GIF. Wybieramy sobie wielkość tego GIFa. Jak widzicie, tu mamy kilka możliwości. Możemy wybrać bardzo wysoką jakość, możemy też wybrać niewielki plik. To oczywiście będzie wpływało na rozmiar tego pliku, który generujemy. No i oczywiście długość tej animacji. Mamy też możliwość wyboru slajdów, które będą nam się animować. I oto nasz GIF. Kolejna bardzo ciekawa, ale jeszcze mało znana funkcja w PowerPoint to jest możliwość ponownego wykorzystania slajdów. Ona jest szczególnie przydatna wtedy, kiedy masz wiele różnych plików ze slajdami, y, i chcesz wykorzystać pojedyncze slajdy z innych plików. I załóżmy, że mamy tutaj prezentację, którą chcielibyśmy uzupełnić slajdami z innego pliku, z innej prezentacji. Więc w menu głównym wybieramy tą funkcję, która u mnie brzmi Reuse Slides, po polsku wykorzystaj ponownie. Pojawia się tutaj po prawej stronie pasek narzędzi i wykorzystujemy słowo na przykład webinar. Wybieramy jedną z propozycji. Mamy dwie możliwości. Albo otwieramy ją w pliku PowerPoint, co też ma sens, ale wtedy musimy robić copy-paste, a my wybierzemy tą drugą opcję, czyli otworzymy podgląd tej prezentacji po to, żeby pojedyncze slajdy móc wklejać do mojej głównej prezentacji. I załóżmy, że chcemy ten plik o webinarach wkleić. Mamy jakiś plik z agendą i jak widzicie, one automatycznie ładują nam się do prezentacji.
W nowej wersji PowerPoint mamy też bardzo ciekawą funkcję, która ułatwia nam zaprojektowanie ładnie wyglądających slajdów. To są takie automatyczne podpowiedzi layoutu. I bardzo często one włączają się automatycznie, ale jeżeli ich nie widzicie, to znowu w głównym menu mamy tutaj pomysły na layout. Jeżeli klikniemy to okno, to do każdego slajdu, który jest w miarę prosty, bo takie bardzo skomplikowane slajdy nie są obsługiwane jeszcze, są, jak widzicie, przygotowane jakieś prezentacje. Możemy sobie więc zmienić ten slajd na jakąś tam animację, która nam się pojawi tutaj. Jak widzicie, być może chcemy, żeby ta grafika grała większą rolę, więc znowu jakiś tam przygotowany slajd. Nie wszystkie są może jakąś, jakimś genialnym projektem, ale bardzo często podpowiadają bardzo fajne, ciekawe pomysły na wykorzystanie slajdu i jak widzicie, różne layouty możemy w ten sposób zmieniać. Ja chcę Ci dziś pokazać funkcję, która jest mało znana, bo wymaga doinstalowania specjalnego dodatku, darmowego, ale jednak trzeba go doinstalować, ale później masz możliwość wizualizacji danych geograficznych w bardzo ciekawy i atrakcyjny sposób. Dodatek mapy trójwymiarowe do Excela możesz pobrać na tej stronie. Po pobraniu tego dodatku i zrestartowaniu Excela będzie on już dostępny w menu. No, żeby móc wizualizować dane, trzeba te dane mieć. Ja przygotowałem tutaj bardzo prostą tabelę. Jak widzicie, jakieś zestawienie sprzedaży z poszczególnych kilku miast w Polsce. Teraz, żeby je zwizualizować na tej mapie trójwymiarowej, najpierw zaznaczamy te dane, a następnie w menu Wstaw wybieramy właśnie ten nowy dodatek trzy D Maps. Nową wycieczkę, tak są nazywane te widoki mapy. I jak widzicie, już ten dodatek wykrył, że mamy tutaj jakieś dane w czterech miastach, ale trzeba jeszcze je odpowiednio pokazać. Ja chciałbym, żeby te dane były wizualizowane wielkością, wysokością słupków, więc widzicie tutaj w wysokości, w menu po prawej stronie, wybieramy sprzedaż, no bo ona nas będzie różniła. I już w tej chwili możemy tą sprzedaż wizualizować. Oczywiście, jeżeli tych danych mamy więcej, to możemy wybierać różne yy, widoki, możemy je przesuwać, pokazywać w trójwymiarze albo w dwuwymiarze. Jeżeli chcemy tą naszą mapę, że tak powiem, pchnąć, żeby ta, te różnice były bardziej widoczne, to wystarczy, że przyciśniecie guzik Alt i przesuwając myszką w prawo, w lewo, do góry, do tyłu możemy tą mapę pochylać.
I jeszcze jedna bardzo przydatna funkcja w Excelu, o której mało osób wie. Otóż Excel potrafi nie tylko stosować formuły, które mu zaproponujemy do danych, ale też potrafi zidentyfikować formułę na podstawie tego, jakie zmiany my chcemy wprowadzić. Pokażę Wam to na przykładzie. Częsta sytuacja, mamy jakąś bazę adresową, gdzie w jednym polu jest imię i nazwisko, a potrzebujemy mieć odrębne kolumny z imieniem i z nazwiskiem. I oczywiście można to wszystko ręcznie przeklejać. W tym przypadku nie zajęłoby to zbyt dużo czasu, ale wyobraźcie sobie, że macie takich wierszy na przykład kilka tysięcy. No to już jest naprawdę sporo pracy. I teraz popatrzcie, jak Excel może nam w tym wszystkim pomóc. Żeby to dobrze działało, ja zalecam sformatowanie tego zakresu jako tabela. Widzicie, u mnie on już jest sformatowany jako tabela. Wystarczy tak naprawdę w menu Home po zaznaczeniu tego zakresu wybrać formatu jako tabelę. Ja już to zrobiłem, więc nie będę tego powtarzał. I teraz popatrzcie, wracamy do naszej tabeli i chcę, żeby w tym polu było tylko imię, więc wpisuję imię. W kolejnym oczywiście też. I widzicie, co się dzieje? Excel zaczyna podpowiadać już nam, jak będą wyglądały kolejne pola w tej tabeli. Wyseparował, zorientował się, że ja chcę tak naprawdę tylko imiona tutaj mieć, więc wklei nam te imiona. Ja wystarczy, że teraz kliknę Enter i jak widzicie, sprawa jest załatwiona. Podobnie z nazwiskiem. Wystarczy, że wpiszę jedno nazwisko, zacznę wpisywać drugie i widzicie, znowu zorientował się, że chodzi o nazwisko i proponuję. Pokażę, co się stanie, jeżeli klikniemy Enter. Mi się to podoba, więc klikam Enter. Sprawa załatwiona. Nieprawdopodobna oszczędność czasu dla każdego, kto pracuje z różnymi listami czy bazami adresowymi. Nie tylko Excel i PowerPoint mają ciekawe i jeszcze mało znane funkcje. W Word znajdziecie możliwość dyktowania tekstu przy pomocy mikrofonu. Jak widzicie, dosyć dokładnie rozpoznaje moją wypowiedź i wkleja ją jako tekst. Czasami trzeba wprowadzić jakieś małe poprawki, szczególnie wtedy, kiedy niewyraźnie mówimy albo jesteśmy daleko od mikrofonu. Natomiast generalnie jestem pod naprawdę dużym wrażeniem tego, jak dokładna i przydatna to jest funkcja. Warto wypróbować. Kolejną funkcją, która bardzo przyspiesza pracę, jest możliwość tworzenia bloków tekstowo-graficznych, które zapisujemy jako gotowe części, które mogą być wykorzystane w innych dokumentach Worda. Ja na przykład dosyć często wykorzystuję elementy oferty, które wiadomo, że się powtarzają, ale często jest tak, że w nowej ofercie muszę umieścić elementy z kilku innych. I chcę Wam pokazać, jak bardzo szybko można to zrobić. Załóżmy, że mamy tutaj blok ofertowy szkolenia, które będę wykorzystywał w innych dokumentach wielokrotnie. Mogę więc zaznaczyć ten blok I w polu wstaw wybieramy szybkie części i zapisujemy zaznaczenie jako właśnie tą szybką część. Możemy ją dodatkowo opisać i ona w tej chwili już będzie do wielokrotnego wykorzystania. Otwieramy nowy dokument i znowu w polu wstaw wybieramy to menu szybkie części i jak widzicie, ono już pojawia się do wyboru. Klikamy i jest wklejone razem z formatowaniem.
I to wszystko. Na razie. Mam nadzieję, że zaskoczyłem Cię kilkoma funkcjami, a jeżeli Ty masz swoje ulubione funkcjonalności w Office albo Office trzysta sześćdziesiąt pięć, to koniecznie daj znać w komentarzach. A ja już dziś zapraszam Cię na kolejne odcinki na naszym kanale Business Toolbox, bo będziemy pokazywać jeszcze więcej przydatnych funkcji i aplikacji dla handlowców i marketerów B dwa B. Do zobaczenia.